Przed nami bieg piętnasty przy stanie czterdzieści trzy do czterdziestu jeden dla Unii Unisław. Ostatni bieg, piętnasty, nominowany. Para gospodarzy to w kasku czerwonym z pola pierwszego Romaniak, z pola trzeciego Kołodziej w kasku niebieskim. Jeżeli chodzi o parę gości drużyny Darmag, to z pola drugiego pojedzie Hampel w kasku żółtym oraz z pola czwartego w kasku białym Guzik. cztery dwa pięć jeden dla gości to byłaby wygrana. Start, poszli Kołodziej pięknie ze startu, ale tutaj próbuje się w to wszystko wmieszać Hampel, tak jest i to on na drugim łuku obejmuje prowadzenie. Guzik próbuje nabrać prędkości po szerokiej. Póki co para gospodarzy wiezie trzy trzy, ale w tym momencie Guzik wchodzi na trzecie miejsce. Hampel pod bandą tasuje się w tym momencie z Romanikiem, ależ jazda, jadą na żyletki, szanowni państwo, co za bieg, co tutaj się dzieje. Hampel pierwszy, drugi Romanik, trzeci Kołodziej, czy Guzik wjedzie na pozycję trzecią w tym momencie? Tak jest, cztery dwa i mamy remis, szanowni państwo. Pierwszy Hampel, drugi Romanik, trzeci Guzik i czwarty Kołodziej, ale to był bieg.